Witam Państwa, Karolina Bednarek. Przed chwilą oglądaliśmy migawki ze studniówki w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Sieradzu.
Witam Państwa, Krzysztof Lisiecki, Telewizja Sieradz, Studio Filmowe, Siewie TV. Witam Państwa z moją uroczą współprowadzącą, która się przed chwilą przedstawiła, Karoliną Bednarek. I dlatego właśnie ten program, nowe wydanie 20 lat temu w Sieradzu, nosi tytuł Kiedy mnie jeszcze nie było na świecie.
Wprawdzie egzaminy maturalne dopiero w maju, ale już rozpoczęły się studniówki. Pierwsza w naszym mieście miała miejsce w Zespole Szkół Zawodowych nr 2.
Przeżywam razem z nimi każdy taki bal, bo jest to już ten finisz, do którego chcielibyśmy wszystkich uczniów, którzy rozpoczynają W pierwszej klasie wszelkie zajęcia w naszej szkole doprowadzić do matury. No, nie wszystkim się to udaje, ale większość stara się jak najlepsze wyniki uzyskać. I zwykle wszyscy przystępują do matury i prawie wszyscy składają z pomyślnym wynikiem.
Na studniówce Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 spotykamy naszego byłego wychowawcę, a obecnie pana posła Wiesława Gołębiewskiego. Czy dobrze pan się tutaj bawi z nami?
No sądzę, że jak najbardziej. Nie wyszedłem jeszcze z roli wychowawcy, jestem, sądzę, nauczycielem i wychowawcą. Trudno by było mi się z tym pogodzić, że tu jestem jako poseł, a nie jako wasz wychowawca.
Czyli czuje się pan bardziej nauczycielem niż posłem?
I jedno i drugie, czuję się i jednym i drugim, tylko że czuję się jako doświadczony pedagog i jako młody, uczący się poseł.
Co pan może powiedzieć o dzisiejszej młodzieży, o tym, jak się tutaj bawimy?
Impreza jest świetna ze względu na scenerię. Ja uważam, że ta sceneria w Sieradzu jest najbardziej odpowiednia dla studniówki. Jest możliwość po prostu godnego, doskonałego spędzenia czasu przy dużym wkładzie waszych rodziców w to, że możecie tu tak spędzać ten czas. Na ponad 100, kilkanaście czy kilkadziesiąt dni przed maturą. Podejrzewam jeszcze jedną rzecz, a mianowicie, że jest to pierwsza studniówka w Polsce.
Czy długo trwały przygotowania przed dzisiejszym balem?
Bardzo.
Bardzo długo. A jak się czujemy 100 dni przed maturą?
Dobrze.
Trema już teraz, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie, na razie nie.
Dziś zabawa, tak?
Dziś zabawa.
Przepraszam. Czerwone gitary śpiewały niegdyś, to nie do wiary, mówię wam, przed pierwszym balem tremę mam. Czy wy się z tym zgadzacie?
Trochę tak i trochę nie.
Dlaczego?
Trema była, ale już nie ma.
Ale w którym momencie była trema? Domyślam się, że przed polonezem.
Polonezem, tak.
Wypadło jednak dobrze. Czy jesteście z tego zadowoleni?
Tak, mogło być gorzej.
A jak długo trwały przygotowania do tej studniówki?
3 tygodnie.
Koleżanka wyszła na poprawę makijażu?
Nie. Przyszło przekąsić mandarynkę.
Przekąsić mandarynkę.
A jak się czujemy 100 dni przed maturą?
No na pewno to jest trema. W ogóle jeszcze żeśmy się nie uczyli, także
Kolega, domyślam się, jest zaproszony, więc jak się podoba studniówka w liceum medycznym?
Bardzo fajnie, jestem pierwszy raz i chyba ostatni, <laughs> tak myślę. Ale bardzo fajnie jest, naprawdę.
Czy jest to pierwszy bal w życiu, czy już kolejny?
Nie, jestem rutyniarzem. To jest mój drugi bal. Pierwszy u mnie i drugi teraz u mojej dziewczyny.
A jak było z polonezem? Trema?
ogromna. Z polonezem była niesamowita trema. Jednak tak wspaniały partner pomógł mi ją przełamać.
Ty moja kochana, zostań moją żoną, błagam cię, proszę cię na kolana. Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, wielkim wirem zajechała, już w tobie zakochałem, lecz ty na mnie, lecz ty na mnie nie spojrzałaś.
Materiał, który przed chwilą oglądaliśmy, był z tej samej szkoły z 93 roku.
To był wtedy zespół szkół zawodowych numer 2, już imienia Marii Dąbrowskiej. To była szkoła, do której chodziła twoja mama, pani Agata Bednarek. I ja zdradzę Państwu, że Karolina i jej siostra, bo będziemy także pokazywać jej siostrę Marlenę, o rok starszą, znalazły się tutaj dlatego, że spotkał któregoś pięknego dnia, spotkał właśnie Karolinę były nauczyciel mamy Karoliny, czyli Agaty, Wiesław Gołębiewski, zachwycił się jej urodą i właśnie dzięki Wiesławowi zaprosiliśmy Karolinę i Karolina jest z nami.
Wiemy już, z którego roku, ale gdzie była ta studniówka?
Ta studniówka była oczywiście w sali C, wtedy Urzędu Wojewódzkiego w Sieradzu, dziś starostwa, ponieważ no to była, jest do tej pory największa sala w mieście, teraz ją wyremontowano, jest nowy parkiet i tam odbywały się praktycznie wszystkie studniówki, a kiedyś te studniówki odbywały się w szkołach. No, było tak, że zespół szkół zawodowych numer 2 nie miał takich warunków, nie miał sali gimnastycznej, nie miał, to więc te studniówki odbywały się w innych szkołach, w szkole podstawowej numer 1, w cechu rzemiosł różnych na przykład. Także taką tę historię te studniówki mają. Ja jeszcze dodam, że relację robiła, nie pamiętam nazwiska już tej reporterki, ale ona miała na imię Wiola. Pozdrawiam ją tutaj serdecznie i była bardzo zdolna, robiła najlepsze sondy ze wszystkich tutaj dziewcząt, jakie się przewinęły w telewizji Sieradz. I tam w tym materiale właśnie jest Wiesław Gołębiewski, wtedy nauczyciel w zespole szkół zawodowych numer 2, nauczyciel historii, nauczyciel przysposobienia obronnego. I wtedy, a wtedy dokładnie także poseł numer 100, poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Natomiast druga studniówka odbywała się w Liceum Medycznym w Sieradzu.
Tak, oczywiście to jest Liceum Medyczne w Sieradzu i ciekawostka polega na tym, ta studniówka też była w sali C Urzędu Wojewódzkiego, a ciekawostka polega na tym, że materiał robiła Jadwiga Ciołek, obecnie Szarowska, i mama Klaudii Szarowskiej, która jest teraz tutaj naszą praktykantką, uczy się także rzemiosła reporterskiego właśnie.
Dla mnie to jest inny świat, ponieważ urodziłam się w 95 roku.
Oczywiście to jest zupełnie inny świat, rok 1993, czyli 2 lata przed twoimi narodzinami. Inny świat, inne stroje.
Te mokre włoszki, tapiry, takie kobiety, dziewczyny uczesane na lwice, inny krój garniturów, inne modele butów, prawda? Ale młodzież już jest elegancko ubrana, prawda? Eleganckie koszule, muszki, krawaty, także to jest na odpowiednim poziomie, prawda? Bo to studniówka to jest taki najważniejszy chyba bal w życiu. No dla mnie przynajmniej był najważniejszy. No i muzyka. Tam z ciekawostek takich powiem, tam brzmi muzyka italo disco, bardzo popularna wtedy muzyka dyskotekowa z Włoch. To jest taka ciekawostka, prawda? I rzeczywiście to jest zupełnie, zupełnie inny świat.
Wiem, że pan jest weteranem studniówek.
Tak, oczywiście mogę powiedzieć, że jestem weteranem studniówek. Powiem, przypomnę, że jako uczeń byłem dwukrotnie na studniówce w Jagiellończyku, dwukrotnie na studniówce w liceum obecnie ogólnokształcącym w Warcie, a wtedy liceum ekonomicznym. I byłem jako student dwukrotnie w Jagiellończyku. I potem byłem jako gość, jako dziennikarz, jako tak zwany VIP, no kilkanaście razy przynajmniej. Także mam, jak to mogę powiedzieć, ogromną wiedzę o studniówkach. Ale mogę powiedzieć tak, że zawsze jest ten schabowy, taki już tradycyjny, prawda? Zawsze młodzież pije alkohol gdzieś tam na boku, nie powiem, że w toalecie, prawda? Pali papierosy i zawsze przeżywa, zawsze widać emocje w ich oczach. To jest rzeczywiście najważniejszy dla nich bal, który się pamięta całe życie. Ja swoją studniówkę pamiętam. Pozdrawiam wszystkich z klasy czwartej D. Pozdrawiam naszego profesora, pana Józefa Florczaka. To była niezapomniana studniówka w roku 1974 w styczniu, nie pamiętam dokładnie daty, to był 20 któryś styczeń. Pamięta, to się pamięta na całe życie i wy także będziecie tą studniówkę swoją pamiętać.
To był program Kiedy mnie jeszcze nie było na świecie. Do zobaczenia mówią Państwu
Karolina Bednarek.
i Krzysztof Lisiecki.